W dzisiejszym filmiku pokażemy Państwu naszą nowość. Lamele ogrodzeniowe z serii SEQO Koekstruzja, model O L E sto sześćdziesiąt H dziewiętnaście. Deski posiadają sto sześćdziesiąt milimetrów szerokości oraz dziewiętnaście milimetrów grubości, a powierzchnia krycia wynosi sto pięćdziesiąt milimetrów. Kolory dostępne to czarny, kawowy, drewno naturalne, drewno czarny, ciemnoszary, gołębio-czarny, miodowo-czarny oraz biało-czarny. Lamele ogrodzeniowe występują w długości dwumetrowej. Możemy je montować poziomo lub pionowo. W naszej ofercie są dostępne wszystkie elementy ogrodzenia, między innymi słupki w trzech kolorach, brązowy, czarny oraz aluminium niemalowane, ceowniki górne, dolne, zaślepki oraz podstawa metalowa.